Przed nami druga część filmiku o tym, jakie badania należy wykonać przed pierwszą wizytą u lekarza, u którego będziemy diagnozować nasze problemy z zajściem w ciążę. Dlatego jeżeli jesteście ciekawi, co mam do powiedzenia na ten temat, który kończymy dzisiaj, zostańcie ze mną w dalszej części filmu. Pamiętajcie o tym, że będzie mi bardzo miło, jeżeli zasubskrybujecie mój kanał i zostawicie komentarz oraz łapkę w górę. Powiedziałam Wam już w poprzedniej części filmu, jakie badania należy wykonać pomiędzy drugim a trzecim dniem cyklu oraz jakie badania należy wykonać niezależnie od dnia cyklu, ale warto ze sobą zabrać. A dzisiaj chciałam Wam wspomnieć o tym, że w drugiej fazie cyklu też powinniśmy wykonać badania, które pomogą nam troszeczkę w zrozumieniu i wykluczeniu przede wszystkim, jakie te problemy mogą się nas tyczyć. Więc jeżeli jesteśmy w stanie określić mniej więcej czas owulacji w naszym cyklu, pamiętajmy, że owulacja to nie jest zawsze 14 dzień cyklu, tylko powinna ona być w przypadku zdrowej kobiety, zdrowej owulacji, dobrej owulacji 14 dni przed miesiączką. Dlatego my nie jesteśmy w stanie na początku cyklu określić, że na pewno będzie to 14 lutego czy 28 maja, ponieważ 14 dni wcześniej dostaliśmy miesiączkę, tylko musimy jakby obserwować nasz organizm bądź wykonywać testy owulacyjne, żeby przybliżyć ten dzień i wtedy będziemy mogli mniej więcej określić, kiedy należy wykonać badania w drugiej fazie cyklu. I teraz słuchajcie, no ja tutaj cały czas używam tego określenia mniej więcej. Dlaczego? Dlatego, że ja powtarzam wielokrotnie, że jedynym prawdziwym potwierdzeniem 100% owulacji jest ciąża. Żaden lekarz w 100% Wam nie potwierdzi, że ta owulacja się odbyła. Oczywiście możemy wnioskować to na podstawie USG, kontroli, czyli monitoringu cyklu, na podstawie właśnie badań hormonalnych czy obserwacji śluzu oraz naszej temperatury. I te wszystkie czynniki przybliżają nas, jakby zwiększają współczynnik i prawdopodobieństwo tego, że ta owulacja była. Ale no pewność daje nam tylko to, że jest ciąża, no bo bez owulacji ciąży nie może być na pewno. Jeden taki przypadek w historii był, o czym wszyscy wiedzą, ale raczej się to nie zdarza. I słuchajcie, 7 dni po tej owulacji w przybliżeniu powinniśmy wykonać badanie progesteronu. Czasami lekarze zlecają również badanie progesteronu na początku cyklu, w drugim, trzecim dniu, tak jak tamte badania, o których Wam wspominałam w poprzednim filmie, ale jest to raczej spowodowane jakby wykluczeniem pewnych tam zaburzeń hormonalnych. Normalnie nie wykonuje się tego badania na początku cyklu, tylko właśnie w drugiej fazie cyklu, około 7 dni po owulacji. Dlaczego 7 dni? Dlatego, że wtedy ten poziom progesteronu wydaje się jakby najwyższy, jeżeli nawet nie dochodzi do zapłodnienia. Jeżeli dochodzi do zapłodnienia, on będzie rósł. Jeżeli nie dojdzie do zapłodnienia, będzie on albo przez jakiś czas jeszcze na tym samym poziomie, albo zacznie on po prostu spadać, ponieważ miesiączka jest to jakby efekt właśnie też tego spadku progesteronu, który daje sygnał organizmowi do tego, że nie doszło do zapłodnienia, ciałko żółte nie wytwarza tego progesteronu w dalszym ciągu i należy oczyścić endometrium i ciało, by przygotować się na następny cykl i na następną szansę na ciążę. Dlatego w drugiej fazie cyklu warto jest wykonać to badanie progesteronu i też homocysteina, o której Wam wspomniałam w poprzednim filmiku. Niektórzy lekarze twierdzą, że warto jest ją wykonywać w drugiej fazie cyklu, ale może wynikać to z tego, że ona często w drugiej fazie cyklu jest troszeczkę po prostu wyższa. Druga sprawa jest taka prolaktyna. Ja jestem zwolenniczką badania prolaktyny i na początku cyklu, i w drugiej fazie cyklu. Przed wizytą na tą pierwszą u lekarza może nie jest to turbo konieczne, wystarczy zbadać ją raz w cyklu na początku, razem z tym TSH, o którym wspomniałam, ale jeżeli już mówimy o tych badaniach w drugiej fazie, ja zawsze wykonuję prolaktynę i progesteron, dlatego że prolaktyna, która, jeżeli borykamy się z problemami z prolaktyną, ona potrafi bardzo dużo mieszać również w drugiej fazie cyklu i dobrze jest ją zbadać razem z progesteronem. I ja również <laughs> badam wtedy poziom beta-HCG, jeżeli mam taką możliwość. Dlaczego? Jest to wcześnie i nie trzeba badać tego przed pierwszą wizytą u lekarza. Wspominam o tym tylko jako dygresję.
ponieważ wiem, że ten filmik będą oglądały też osoby, które mnie obserwują, które się starają długo, które się badają i też tak ukłon w ich stronę a propos tych badań w różnych fazach cyklu. Badam to beta-HCG dlatego, żeby wykluczyć te wczesne poronienia, a jak wiadomo beta-HCG jest wykrywalna o wiele wcześniej w krwi jak w moczu, więc jeżeli już robię to badanie, to oznaczam czasami też tą beta-HCG, ale później jeszcze powtarzam to badanie w 11 dniu po owulacji i jeżeli nie ma możliwości, no to robię po prostu testy ciążowe z moczu, ponieważ paradoksalnie to wykluczenie, te ciąże biochemiczne bardzo dużo dają w diagnostyce i ja wiem, że to jest trudne, ja wiem, że to boli, ale jeżeli dochodzi do zapłodnienia i z jakichś przyczyn jest problem z implantacją, to już mamy konkretny sygnał, co leczyć i w co uderzać, żeby to poprawić. Dobrze, bo ja znowu już teraz rozgaduję się nie w temacie, więc podsumowując, wszystkie badania, które należy wykonać przed pierwszą wizytą u ginekologa, szczególnie jeżeli idziemy prywatnie, moi mili, pójdziecie prywatnie na wizytę, lekarz powinien wykonać bardzo szczegółowy wywiad środowiskowo-rodzinno-zdrowotny, żeby już mieć jakieś sygnały, co należy diagnozować i z pewnością te wyniki będzie chciał zobaczyć. Dlatego, żeby zaoszczędzić czas, żeby zaoszczędzić pieniądze, żeby zaoszczędzić też jakby nasze zdrowie, <laughs> nerwy, bo wiadomo, że każdy kolejny dzień tej ciążooporności jest trudnym dniem. Myślę, że warto jest te badania wykonać, ponieważ na wizycie prywatnej i tak z reguły nie dostaniecie skierowania na NFZ i te wyniki dobrze ze sobą mieć, skoro i tak będziecie musieli zapłacić. Także podsumowując, drugi, trzeci dzień cyklu wykonujemy badanie LH, FSH, estradiol. Dodatkowo badamy TSH, FT3, FT4, prolaktynę i 7 dni po owulacji około możemy wykonać to badanie progesteronu. Specjalnie nie wspominam teraz o innych wynikach, które Wam wspomniałam wcześniej, żeby Wam już nie mieszać w głowach. Wydaje mi, a przepraszam, co jest jeszcze bardzo istotne i do czego Muszę wrócić. Badanie oczywiście glukozy i insuliny. Tylko że to jest już niezależne od dnia cyklu, możemy wykonać to w każdym dniu, byleby być na czczo i do wszystkich tych wyników należy być na czczo. Są głosy, że do tarczycy nie, ale ja będę się upierać, że trzeba. Także podsumowując, wszystkie wyniki, które trzeba wykonać, to jest LH, FSH, estradiol, glukoza, insulina, TSH, FT3, FT4 i w drugiej fazie progesteron. Mam nadzieję, że teraz o niczym nie zapomniałam. Jeżeli tak, to na pewno napiszę Wam jeszcze w opisie jednego i drugiego filmu. Mam nadzieję, że Was nie zanudziłam, że to nie było zbyt chaotyczne. Przypominam o tym, że jeżeli Wam się mój kanał podoba, będzie mi bardzo miło, jeżeli zasubskrybujecie go, jeżeli zostawicie po sobie ślad. Zapraszam Was na moje media społecznościowe, a teraz się z Wami żegnam i do zobaczenia w następnym filmie.